Dlaczego wierzymy w to, co wierzymy?
Ludzie wierzą w bardzo różne rzeczy i czasami sobie uświadamiają, dlaczego w coś wierzą, a czasami nie mają pojęcia. Po prostu wierzą i już. Jednak w całej historii świata była tylko jedna osoba, która miała bardzo radykalne stwierdzenia odnośnie Boga, odnośnie wiary, odnośnie życia. I ta osoba powiedziała: ja dam dowód na to, że to, co mówię, jest prawdą. Ta osoba powiedziała: umrę śmiercią, która będzie niekwestionowana i po trzech dniach powstanę z martwych. I między innymi to będzie udowadniało, że to, co mówię, jest prawdą i należy w to wierzyć. Tą osobą oczywiście jest Jezus Chrystus. I Jezus Chrystus przez swoją śmierć i zmartwychwstanie udowodnił, że to, co mówi Pismo Święte, jest prawdą. On wskazywał na to, że cały Stary Testament jest prawdą, że wszystko to, co zostało tam napisane i przepowiedziane o jego przejściu, czy też opisane jako historia, jest prawdą. Powiedział też, że jego uczniowie spiszą historię jego życia i dadzą nam nauki o tym, kim jest Bóg, jaki jest Bóg, żebyśmy mogli znać naprawdę Boga. I tą drugą część nazywamy Nowym Testamentem.
Przeciętny człowiek w Polsce kojarzy Stary Testament, Nowy Testament. Niemniej, czy mógłbyś wyjaśnić, czy mógłbyś sprecyzować, o co chodzi?
Tak, jak najbardziej. Możemy to uszczegółowić. Stary Testament są to księgi, które zostały spisane na przestrzeni powiedzmy tysiąca, dwóch tysięcy lat i opisują one historię od początku powstania świata poprzez historię pierwszych ludzi, upadek tych ludzi. Później Biblia zawęża jakby swój opis do rodziny Abrahama, Izaaka i ich wnuk, i, i, i wnuka Abrahama, Jakuba, którego też nazywamy Izraelem. I później przez resztę Biblii znamy historię Izraela. I Biblia Starego Testamentu składa się z trzydziestu dziewięciu ksiąg, ale też mamy Nowy Testament, tak jak wspomnieliśmy. To jest historia życia i działalności Jezusa Chrystusa, życia i działalności pierwszego Kościoła oraz listy, które wskazują nam, w jaki sposób chrześcijanie mają rozumieć życie, pojmować Boga, w jaki sposób mają żyć. I to jest około, i to jest dokładnie dwadzieścia siedem ksiąg.
No, skoro tak długi okres czasu, no to na pewno wielu autorów.
I jak najbardziej <laughs> można tak powiedzieć. Z jednej strony mamy wiele autorów, królów, czasami biedaków, czasami są to poeci, czasami są to lekarze. Także z jednej strony tak, jak najbardziej. Z drugiej strony wiemy, że za tymi wszystkimi ludzkimi autorami stoi osoba Ducha Świętego. I Duch Święty tchnął na ludzi, żeby spisali dokładnie to, co mamy usłyszeć o Bogu. Chciałbym tutaj podkreślić, że Duch Święty tchnął, a nie zainspirował ludzi, dlatego że właśnie przekaz jest dokładny i nie ma tutaj odstępstwa od tego, co Bóg chce, żebyśmy wiedzieli o Nim. Dlatego też wierzymy, że Pismo Święte jest najwyższym autorytetem, jeśli chodzi o nasze poznanie Boga i poznanie wszystkiego dookoła nas, co, co obserwujemy.
I on jest, i ono jest najwyższym autorytetem. Dlaczego na przykład najwyższym, a nie jedynym?
Sami chrześcijanie myślą, że Pismo Święte jest jedynym autorytetem, ale mamy w swoim życiu inne autorytety, od których nie możemy w żaden sposób uciec. Takie autorytety to nasz rozum, przez który poznajemy świat. To jest nasze doświadczenie, które wpływa na nas, bo czujemy. To są ludzie, którzy są dookoła nas, czy to żyjący obecnie, czy to żyjący w przeszłości, od których otrzymujemy różnego rodzaju informacje. Jednak w każdym momencie musimy pamiętać, że to właśnie Pismo Święte jest tym autorytetem, który powinien być miarą, który powinien być tym wzorcem, co jest prawdą o Bogu. Dlatego musimy poddawać nasz rozum, nasze doświadczenie i to, co mówią inni ludzie, pod ocenę, pod osąd Pisma Świętego. I to ono wskazuje nam, jaki naprawdę jest Bóg, w jaki sposób mamy wierzyć, a nie nasze doświadczenie, czy nasz rozum, czy inni ludzie.
Czy takie podejście nie jest niebezpieczne?
Mogłoby się tak wydawać ze względu na to, że dlaczego mam na przykład wątpić w swój rozum, czy w swoje doświadczenie. Jednak musimy sobie uświadomić, że Pismo Święte jest prawdą i ono podaje pewne rzeczy w sposób bardziej obiektywny niż nasze subiektywne doświadczenie czy nasze subiektywne rozumowanie. Dlatego my jakby wierzymy, I poddajemy się Bożej, obiektywnej ocenie. Pismo Święte nie mówi nic złego, pokazuje zawsze prawdę, jeśli chodzi o historię, biologię, chemię, fizykę. Nazywa często rzeczy trochę inaczej niż my nazywamy w nauce w dwudziestym pierwszym wieku. Biblia nie jest naukowa właśnie w ten sposób, że inaczej operuje pewnymi pojęciami ze świata, opisując świat, niż my teraz to stosujemy. Natomiast Biblia nigdzie nie mówi nieprawdy, nigdzie nie fałszuje rzeczywistości. Czasami w historii ludzie popełniali błąd i popełniają to teraz i próbują wczytać aktualną naukę do Biblii. Tak jak mówię, jest to błąd, ponieważ nauka ciągle się zmienia, Biblia pozostaje niezmienna. Oczywiście czasami musimy uważać, dlatego że Biblia zawiera w sobie różnego rodzaju style literackie. Czasami używa poezji, czasami używa stylu kronikarskiego, czasami używa stylu apokaliptycznego, który jest dla nas trudny do zrozumienia i nieintuicyjny. Jednak większość ludzi, którzy spojrzą na Biblię, od razu potrafi rozpoznać, jaki styl literacki jest zastosowany. Dlatego nie powinniśmy mieć większego problemu ze zrozumieniem Biblii.
A może pisma po prostu są przekłamane? No skąd mamy mieć pewność, że one są prawdziwe?
Mamy pewność, dlatego że istnieje bardzo dużo kopii Pisma Świętego, czy to Starego, czy Nowego Testamentu. Jeśli chodzi o Stary Testament, były kiedyś zarzuty, że pisma Starego Testamentu zostały sfabrykowane po to, żeby udowadniać jakieś chrześcijańskie teorie, gdyż wiele proroctw odnośnie Jezusa Chrystusa zostało wypełnionych. Jednak na przykład znalezisko z Qumran, które jest datowane na kilkadziesiąt lat przed narodzeniem Jezusa Chrystusa, pokazują, że te pisma funkcjonowały znacznie wcześniej. Także Septuaginta, która została przetłumaczona wcześniej, wskazuje na to, że te proroctwa istniały wcześniej. Także mamy pewność, że nie ma tutaj jakby przekłamań i zafałszowań. Jeśli chodzi o Nowy Testament, istnieje bardzo krótki czas pomiędzy życiem Jezusa Chrystusa i działalnością Jego uczniów oraz pierwszymi kopiami, które mamy obecnie w badaniach i spisaniem samych tych pism. Okres spisania tych pism to jest około sześćdziesiąt lat. Okres, czy też pierwsze kopie, które mamy obecnie w użyciu, z tego co wiem, to jest około trzydzieści pięć lat po śmierci ostatniego apostoła i, i, i można znaleźć te fragmenty obecnie w muzeach. Także mamy mnóstwo kopii, które są datowane bardzo wcześnie. I myślę, ostatni argument, którego nie możemy też lekceważyć, to jest argument wiary. Wierzymy, że Bóg zachował swoje słowo, zachował Biblię dla nas, żebyśmy mogli korzystać z tego, żebyśmy mogli wiedzieć i znać prawdę o tym, kim On jest i żebyśmy się mogli Nim karmić codziennie.